Co się stanie, kiedy weźmiemy bohatera tak mocno i ochoczo przypisywanego do jednej kultury i przeniesiemy go do zupełnie innych realiów, do zupełnie odmiennego świata, tętniącego zupełnie inną kulturą, inną mitologią? No, z pewnością wzbudzi to niemałe kontrowersje, podobnie zresztą jak zagrywka mająca na celu przeniesienie uniwersum Wiedźmina do zupełnie innego świata, do zupełnie innej krainy, innej mitologii. Bo powiedzmy to sobie wprost i szczerze. Do Wiedźmina rościmy sobie więcej praw, aniżeli nakazywałby zdrowy rozsądek, choćby usilne przypisywanie Wiedźmina do mitologii słowiańskiej, do naszej szeroko pojętej słowiańszczyzny, podczas gdy, co oczywista dla tych, którzy książki Sapkowskiego czytali i którzy no, nie mają klapek na oczach, ten świat jest wielką mieszanką wielu różnych mitologii, wielu różnych kultur, choćby czerpiąc z kultur arturiańskich, czy też z baśni Bliskiego Wschodu. Jest to świat tak pełny, tak otwarty i to my z reguły staramy się go usidlić, ograniczyć do znajomego nam bliskiego poletka. To też nie dziwi nikogo, że zagrania mające na celu przeniesienie gdzieś Wiedźmina do kultury japońskiej stanowią no, podstawę do niejednej mniejszej lub większej dyskusji. No i właśnie dzisiaj chciałem opowiedzieć o Wiedźminie, naszym rodzimym, który nagle stał się wiedźmin, Wiedźminem orientalnym, a planów na jego orientalizację jest jeszcze całkiem sporo. A zacznijmy od tego, że w dwa tysiące piętnastym roku na PlayStation Awards w Tokio pojawili się Adam Badowski i Rafał Jaki. Reprezentacja C D Projekt Red, zapewne chcąc wywrzeć dobre wrażenie na gospodarzach z Japonii, przygotowała na tę okazję specjalny outfit przedstawiający na koszulce Wiedźmina Geralta w bardzo niewiedźmińskim wydaniu. Mianowicie Geralt stał się tam Roninem. No miała to być jednorazowa sytuacja, w której Geralt w tym wydaniu zostanie zaprezentowany, jednakże to zrodziło pomysł na dalszą eksplorację Białego Wilka w tej wersji bardzo mocno odbiegającej od wersji, w której chcieliby go widzieć zwłaszcza fani polscy, bo oto pojawił się również Geralt jako figurka w formie Ronina. Figurka, która zdobyła olbrzymie zainteresowanie, błyskawicznie się wyprzedała, co oczywiście musiało zaowocować powstaniem kolejnych figurek. Twórcom zależało przede wszystkim na tym, żeby połączyć to wiedźmińskie przeznaczenie Geralta i jego słowiański rodowód, zwał jak zwał, z japońską kulturą, z japońską mitologią. Chodziło o to, żeby jak najwierniej przenieść tę postać z jednej mitologii do drugiej, pozostawiając jej jak najwięcej cech no, charakteryzujących ją. I tak oto mamy Geralta w charakterystycznym stroju dla japońskich wojowników, dzierżącego katanę, obok niego Tatarimokę, czyli sowa, która wedle wierzeń japońskich jest istotą, w której zamieszkuje duch niedawno zmarłego dziecka. Figurka jest inspirowana cmentarzem Koyasan w Japonii, przedstawia scenę, w której biały wilk przygotowuje się do walki z Oni, czyli lokalnymi demonami. Sama figurka jest oczywiście ręcznie malowana i wygląda jak wygląda. Wzbudziła mieszane uczucia, bo z jednej strony było oczywiście potężne zainteresowanie, wszak kultura japońska cieszy się bardzo dużym uznaniem, z drugiej strony pojawiło się bardzo wiele niezadowolonych głosów, głosów fanów, którzy nie widzą najmniejszego sensu w przenoszeniu jednej mitologii do drugiej bohatera z jednego świata do zupełnie odmiennego świata. Z drugiej strony oczywiście niebagatelny sukces figurki zaowocował tym, że musiały powstać kolejne odzwierciedlenia postaci znanych z Wiedźmina w kontekście kultury i mitologii japońskiej. Kolejna była oczywiście Ciri, Ciri Kitsune. Oczywiście w oczy rzuca się charakterystyczna figurka, ale warto również przyjrzeć się podstawce przedstawiającej arenę walki, shintoistyczną kapliczkę, która została zniszczona w walce z yokai. Yokai to w mitologii japońskiej najzwyczajniej w świecie różnego rodzaju stwory, straszydła, demony, zmory. W zasadzie wszystko to, co w jakimś stopniu znamy oczywiście z historii o Geralcie Wiedźminie. Ciri towarzyszy na arenie mądre stworzenia, czyli kitsune, lis o pięciu ogonach. Widać tutaj ewidentnie, że twórcy starali się w taki czy inny sposób oddać niszczycielską moc Ciri, jej potęgę, no i też widać w jej postawie, w jej twarzy, jak bardzo wytworna jest to wojowniczka. No ale Ciri oczywiście była zaledwie kolejnym kamieniem na drodze no, wiodącej wprost do kraju kwitnącej wiśni, bo kolejna musiała okazać się Yennefer, czyli ukochana Geralta. Yennefer została przedstawiona jako żeńska ninja, czyli kunoichi. Oczywiście można się spierać, czy do czarodziejki pasują sztuki walki związane z ninja, można się spierać o kolory, co też wielu fanów y, czyni. Widać tutaj też ewidentnie, że Yennefer oczekuje na jakąś walkę. Z jednej strony widać Nabori Szkoły Wilka, z drugiej strony widać Nekomatę, czyli mitycznego yokai o postaci kota o dwóch ogonach. Widać, że na coś czekają. Być może jest to jakaś ofiara. Widać też ciekawy element na ręce, na, na dłoni Yennefer. Oczywiście są to szpony Tekokagi, które mocno kojarzą się nam, zwłaszcza z jedną postacią komiksową, czyli oczywiście Wolverinem. Widać tutaj ewidentnie, że Yennefer odarta z magii nadal pozostaje śmiertelnie niebezpieczna, aczkolwiek bez czarodziejskich mocy pozostaje jej sztuka walki. Figurki w wersjach limitowanych oraz mniej limitowanych, tak jak mówiłem, zdobywają różne uznanie fanów. Jedni są zachwyceni tym przeniesieniem Geralta do zupełnie innego świata, przeniesieniem tego świata Wiedźmina. Inni z kolei no, nie są zadowoleni z takich transferów, bo jednak woleliby, woleliby widzieć kolejne przygody czy kolejne odsłony ukochanych bohaterów w rodzimej stylistyce. Nie trzeba być jasnowidzem, żeby zrozumieć, że to wszystko to zaledwie wstęp, preludium do wielkiej japońskiej przygody Geralta, bo oczywiście poza figurkami mamy również koszulki i też sporo zapowiedzi, które coraz mocniej będą wiązały naszego rodzimego Wiedźmina z kulturą i mitologią japońską, jak choćby zapowiedziane na dwudziestego trzeciego sierpnia anime Wiedźmin Zmora Wilka, wyprodukowane we współpracy z koreańskim studiem Mir, wyreżyserowane przez Han Kwang-ila, a przedstawiające historię młodego Vesemira. No i tutaj też można się zastanawiać, czy ta kolejna adaptacja ma więcej sensu, czy nie. I tutaj również te zdania będą podzielone. A jest to znowuż zaledwie jedna z kolejnych zapowiedzi, bo przecież mamy również zapowiedź wiedźmińskiej mangi. Witcher Ronin to projekt studia C D Projekt Red, które zamierza wydać pełnometrażową, stustronicową mangę inspirowaną przygodami Wiedźmina Geralta. Tyle, że Wiedźmin w tym wydaniu nie jest Wiedźminem, a znowuż Roninem, wędrownym samurajem. Historia w żaden sposób nie będzie związana z grami, książkami czy innymi tworami adaptującymi w jakikolwiek sposób świat Wiedźmina. Będzie to zupełnie nowa historia, w której Geralt zostanie osadzony w japońskim świecie, w japońskiej kulturze, walcząc z lokalnymi demonami yokai. Rafał Jaki, który pracuje na co dzień w C D Projekt Red, jest odpowiedzialny za anime ze świata Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i jest również redaktorem wiedźmińskich komiksów. Dał pomysł stworzenia takiej właśnie mangi historii Geralta w otoczeniu japońskim, w otoczeniu orientalnym. Zresztą jest to bliskie jego prywatnym zainteresowaniom, bo Jaki ukończył japonistykę na Uniwersytecie Warszawskim. Sam pomysł na mangę był inspirowany takimi tworami jak Batman Ninja czy Superman Red Son, które również przenosiły znanych z D C U bohaterów do zupełnie nowego uniwersum. Trzeba było do tego pomysłu oczywiście przekonać studio. W tym celu zaprezentowano pierwsze grafiki koncepcyjne oraz szkic pomysłu. Studio wyraziło aprobatę, no i tak oto już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku możemy spodziewać się wydania mangi. Mangi, do której scenariusz stworzył Rafał Jaki, a ilustrację Hataja. Tyle tylko, że sam, sama manga, samo wydanie mangi nie jest takie jednoznaczne, bo o ile samo studio sfinansowało projekt, o tyle również na Kickstarterze ma wystartować w ciągu dwóch miesięcy zbiórka. Zbiórka mająca na celu wydanie dodatkowego wydania kolekcjonerskiego oraz trzech pomniejszych piętnastostronicowych mang wykonanych przez gościnnych twórców. I to właśnie ma trafić do wspierających na Kickstarterze, bo C D Projekt Red planuje jak najszerszą ekspansję globalną tej mangi, więc od powodzenia samego projektu i kampanii na Kickstarterze będzie zależało, jak szybko ten komiks, ta manga będzie się rozprzestrzeniała na całym świecie. To z pewnością wszystko jest dopiero zapowiedź tego, co ma nadejść. Wszystko to powoli przygotowuje nas być może bardziej mentalnie, choć też pod kątem portfela i finansów również, do tego, co może wydarzyć się dalej. Zdaję sobie sprawę, że wielu, zwłaszcza rodzimych fanów Wiedźmina, będzie bardzo niezadowolonych z kierunku, ale tutaj chciałbym Odnieść się do pewnej istotnej rzeczy. My jako fani nie musimy aprobować wszystkiego, możemy decydować, co i jak chcemy kupić, z czego w jakim stopniu chcemy korzystać. Oczywiście możemy poprzestać na samych książkach Sapkowskiego, możemy również być wielkimi miłośnikami gier C D Projektu, możemy również kochać komiksy, niezależnie od tego, czy będą to komiksy z Dark Horse, czy też komiks inspirowany właśnie opowiadaniami Sapkowskiego. My sami decydujemy, co chcemy wybrać. I wydaje mi się, że na tym polu gdzieś wyrażanie wielkiego sprzeciwu względem Geralta, podbijającego kolejne rynki, kolejne mitologie, wbijającego się w nowe kultury, jest czymś no, mało poważnym, bo oczywiście my możemy zazdrośnie trzymać tego bohatera w swoim w swoim ogródku, w swoim dorobku kulturalnym i nie pozwalać mu wyjść na krok ponad to, ale z drugiej strony miejmy, w, miejmy świadomość, że Wiedźmin dzisiaj to już nie jest tylko powieść, to już nie jest tylko gra, to nie jest tylko serial. To już jest przede wszystkim marka. Marka, która będzie rozwijana w miarę tego, jak bardzo będzie zarabiała. A wydaje mi się, że kierunek japoński, który również w Polsce jest bardzo popularny, jest kierunkiem jak najbardziej trafnym, bo z jednej strony pozwala też Geraltowi podbić tamten rynek. Bo wiedzmy, że Wiedźmin w Japonii nie miał drogi usłanej różami, bo o ile w dwa tysiące dziesiątym roku pojawiło się tłumaczenie Krwi Elfów, o tyle aż do dwa tysiące siedemnastego roku i do sukcesu Dzikiego Gonu gry trzeba było czekać na to, by wydawnictwo zdecydowało się wydać kolejne tomy sagi. Do tej pory nie zostały wydane opowiadania, nie wspominając już o sezonie burz, aczkolwiek opowiadania, pierwszy tom opowiadań, czyli Ostatnie Życzenie, ma zostać w tym roku wydane w Japonii. Niezależnie od wszystkiego widać tutaj bardzo mocno, jak wielki wpływ na rozwój marki Wiedźmina miała gra. I widać też, że te produkcje związane z przeniesieniem gdzieś Ger- Geralta do tego orientalnego świata, do pokazania, że te kultury, choć tak odległe, mają tak wiele ze sobą wspólnego. Wydaje mi się to być bardzo zgrabnym i ciekawym posunięciem. Dla mnie rozwój marki pod różnymi kątami jest ciekawy, bo choć nie wszystkie kierunki, nie wszystkie gałęzie przemawiają do mnie osobiście, to cieszy mnie to, że marka się rozwija, bo im bardziej marka będzie się rozwijała, tym więcej projektów w jej obrębie będzie mogło być realizowanych, co z kolei daje szansę na to, że każdy z nas będzie mógł doczekać się czegoś w swoim guście, czegoś nowego, co będzie w pełni kontentowało i spełniało wszelkie oczekiwania. Może nie będzie to japoński Wiedźmin, być może wielu z nas odbije się od tej wersji Wiedźmina Geralta, czy też Ronina Geralta, ale mnie najzwyczajniej w świecie cieszy to, że nasza postać gdzieś wychodzi ponad nasze podwórko, że zaczyna podbijać zupełnie inne kultury i mam nadzieję, że to będzie trwało. Co będzie kolejne? Nie wiem. Mam nadzieję, że się przekonam. Sam będę pewnie jedną z pierwszych osób, które wesprą wydanie mangi na Kickstarterze. I spodziewam się, że będzie to pierwsza i być może nawet jedyna manga, jak, jaką kiedykolwiek w życiu przeczytałem. No i cieszy tym bardziej, że to będzie jednak Wiedźmin. No bo czemu by nie?
W każdym razie dajcie znać, co wy sądzicie na temat rozwoju marki wiedźmińskiej pod kątem japońskiej kultury. Czy wam się to podoba, czy nie bardzo, jakie jest wasze zdanie. Ja ze swojej strony radzę tylko, żebyśmy jak najszybciej uporali się z tą myślą, że Wiedźmin jest słowiański, bo im szybciej zrozumiemy, że Wiedźmin tak naprawdę jest tworem już międzykulturowym, tym lepiej chyba dla nas samych i dla tego, co roi się w naszych głowach. Pogódźmy się z tym, a po prostu mniej nerwów będzie nas to wszystko kosztowało. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć!